To ma swój honor, można powiedzieć, i swój rozum. To jest po prostu, no nie wiem, to jest choroba, to jest jakiś nowotwór, co nas toczy w tym kraju. Oni tworzą celowo warunki finansowe, wytwarzają w ten sposób, żeby kogoś zjeść finansowo, tak jak Balcerowicz w latach, nie wiem, może dużo ludzi nie pamięta, ale mój tata kupował gospodarstwo rolne w roku 80., 90. roku. Jak ta niby w cudzysłowie komuna się przepoczwarzała się. To wyobraźcie sobie, że rodzina z czteroma dziećmi na wsi, gdzie na wsi produkujesz jakąś tam żywność, tak? Małe gospodarstwo. Balcerowicz zapodaje mojemu ojcu i matce odsetki w wysokości, to wzięli kredytu, żeby kupić to gospodarstwo, ono kosztowało 17 milionów złotych starych, zaznaczam, to tam 5 milionów złotych tata zainwestował z sprzedaży poprzedniego gospodarstwa, zainwestował w to gospodarstwo 5 milionów, 12 milionów musiał wziąć kredytu i Balcerowicz, wiecie, ile zapodał odsetek czterodzietnej rodzinie? 20% w skali miesiąca. To mamy 240% kredyt hipoteczny, 240% w skali roku. Komunistyczny kraj, biedne społeczeństwo. Pytam się, kto kuźwa na takich zasadach bierze kredyty w bogatych Niemczech, czy USA, czy Australii? 240% w skali roku. Czy sobie wyobrażacie, ludzie? To te kredyty frankowe teraz i to dalej, to jest kontynuacja tej polityki żydowsko-komunistycznej Balcerowicza, tak? To jest kontynuacja, tylko oni co inne instrumenty wymyślają, żeby ludzi po prostu wpychać w pułapki takie, nie? Wpychać, to jest inny, no mówię, w Niemczech to jest nie do pomyślenia, podejrzewam, czy Belgia, czy to są kraj, czy Francja taka, no gdzie, no to od razu ściana by była, tak? I 10 gram ołowiu za takie coś. A u nas totalny bandytyzm jest od upadku, no, od przepoczwarzenia się komunizmu, nie?
Tak.
To teraz legalnie mogą po prostu nas okradać i wpychać w różne instrumenty finansowe, tak? Ja nie mówię, że ktoś celowo gra pieniędzmi na giełdzie i straci te pieniądze w jakichś akcjach, w jakichś, wiesz, bitcoinach, no to jest twój wybór, tak? Ryzykujesz, łatwo się możesz dorobić, łatwo możesz stracić te pieniądze, ale jeżeli bierzesz z rodziną kredyt hipoteczny i ktoś cię przekręca na tym, no to sorry, za to powinno być kuźwa 10 gram ołowiu, bo w tej Polsce inaczej inne prawo nie skutkuje, no. Nie skutkuje.
Jest jeszcze, jest w prawie coś takiego, każda umowa powinna być symetryczna. Jeżeli jedna strona umowy podejmuje ryzyko, a każda umowa kredytowa to jest ryzyko, to druga strona umowy też powinna ponosić konsekwencje ryzyka. I tutaj, jeżeli cały świat stanął na, chociażby ta covidioza, tak?
No tak.
Cały świat stanął na głowie, to i tylko jedna strona odpowiada na to, czyli znaczy odpowiada swoim majątkiem za to, że cały świat stanął na głowie, to to jest nieuczciwa umowa. Banki powinny być współodpowiedzialne i to jest podstawa prawa. To jest podstawa prawa. Każda umowa musi być symetryczna, inaczej jest uznana jako oszustwo. Więc praktycznie każdy kredyt tak naprawdę powinien zostać uznany jako oszustwo. I jeszcze raz dodam, teraz są informacje o tym Nesara Gesara, tak? Unieważnienie wszystkich kredytów, to jest zapowiadane cały czas. Unieważnienie wszystkich kredytów. Dlaczego? Bo były oszustwem. Wszystkie kredyty łamały podstawę prawa, że umowa powinna być symetryczna.
No,
A w tym systemie, który teraz istnieje, banki kompletnie nie odpowiadają swoim majątkiem w ogóle za to, jak ktoś wejdzie w taką sytuację,
no tak, no chyba, ale